Siemaneczko, siemaneczko. Cudownie, uśmiech na twarzy. Na twojej też mam nadzieję. Dzisiaj będzie gadaninka. Widzę, że lubicie też nieraz, jak nagram gadaninki, czyli konkretnie o danym jednym temacie. Dzisiaj poruszę temat, myślę, że bardzo konkretny, bardzo osobisty, przynajmniej dla mnie, ale mam takie odczucie, że dla wielu z was. Jest to problem lęków, paniki, fobii, w moim przypadku agorafobii, również jakiegoś lęku społecznego. Jestem, tak czuję wewnętrznie, że to jest bardzo potrzebne. Jest bardzo potrzebne o tym powiedzieć. Jest bardzo potrzebne mi, żebym przekazał swoje doświadczenia, swoją wiedzę, bo jakby, nie chcę użyć złego słowa, doskwiera mi agorafobia od ćwierć wieku, od dwudziestu pięciu lat i myślę, że mam dużo na ten temat do powiedzenia, a może niektóre rady, porady czy słowa, które wypowiem, po prostu wam pomogą. A więc co? Teraz czołóweczka i lecimy.
Nigdy nie patrz tu, nawet jeśli chcesz. Nigdy nie patrz tu.
O wow. Kiedy to było? <laughs> Kiedy był, kiedy była ta pierwsza panika? Hmm. Tak, no oczywiście. Dobrze ją pamiętam, na stadionie. Na stadionie, na stadionie Lecha Poznań. Nagle cały świat mi się po prostu jakby rozlał. Serce zaczęło mocniej bić. Cały się spociłem. Zaczęło się bardzo mocno kręcić w głowie. Oddech przyspieszył i uciekłem. Uciekłem, uciekłem z tego stadionu prosto do domu. Mieszkałem na osiedlu Kopernika. Miałem osiemnaście lat. Co prawda to był okres bardzo niefortunny w moim życiu. Było dużo narkotyków i myślę, że bardzo mocno spowodowało to właśnie ten stan, to wszystko, co potem zostało mi zdiagnozowane, bo faktycznie dosyć długo trwało to, zanim w ogóle została mi moja dolegliwość zdiagnozowana. Bo ponad dwa lata chodziłem po lekarzach, którzy nie wiedzieli, co mi jest, robili mi różne badania, a po prostu nie było mi, mi nic innego jak zaburzenia lękowe, fobie społeczne, agorafobia, cały jakby... Ja mam całe spektrum różnych zaburzeń jakby pod względem lękowo-fobijnych, a więc to nie jest tylko agorafobia, ale główną przewagę to ma na pewno agorafobia, czyli lęk przestrzeni. I, i gdzieś faktycznie trwało to kawał czasu, zanim mi to zdiagnozowali. I przez te dwa lata od tego pierwszego lęku na stadionie do diagnozy, no faktycznie nawkręcałem sobie wszystkich chorób, bo, bo, bo szukałem, a więc chcąc nie chcąc, doszła jeszcze hipochondria bardzo mocno. E, dlatego gdzieś faktycznie od wtedy, czyli od, od dwa lata po pierwszym epizodzie takim, w którym spotkała mnie panika, Od wtedy zacząłem się leczyć. Zacząłem się leczyć, zacząłem chodzić na terapię. Od razu powiem, no leków nigdy nie brałem. Bałem się tych leków. Poświęciłem bardzo dużo czasu na terapię, na książki, żeby poznać siebie, żeby próbować ten lęk oswoić, bo to tylko tak można, uważam. Wiadomo, że można robić to również z tabletkami. Dzisiaj myślę, żebym się raczej chyba ich trochę mniej bał, bo jest to dużo mocniej przebadane niż, niż kiedyś. Nowej generacji leki bardzo dobre. Można szybko sobie przynieść tak zwaną ulgę w emocjach i wcale się nie uzależnić od tego. A więc naprawdę dzisiaj myślę, że to musi iść w parze. Po prostu farmaceutyka i psychoterapia. Kiedyś postawiłem tylko na psychoterapię. Nieraz przejdzie mi przez myśl po głowie takie, a kurczę, a może jeszcze podleczyć się jakby tabletkami. Ale na razie myślę, że tego nie potrzebuję. Czuję się bardzo dobrze. No i przede wszystkim umiem sobie poradzić, jak poczuję jakiś lęk, czy też panikę. I o tym chciałem wam przekazać kilka słów, jak to robię, co mi najbardziej pomogło, bo nie ukrywam, że wiem, jaką ulgę przynosi, jak ja szukałem wtedy wiedzy na ten temat, a to było dwadzieścia pięć lat temu i naprawdę nie było tyle tego w internecie, co teraz możecie sobie odszukać. Szukałem przede wszystkim ludzi, którzy wyzdrowieli. Było to bardzo dla mnie ważne. Jak chodziłem na psychoterapię, zawsze się... Czy, yy, jedno z moich takich pytań odwiecznych było, a będę zdrowy? A kiedy mi to przejdzie? Właśnie. I tu chciałbym się zatrzymać. Po pierwsze, nie jesteś chory. Yy, I to jest najważniejsze. Nie jesteś chory. A więc, czy będę zdrowy? Jesteś zdrowy. Po prostu. I oczywiście, jak to mówię teraz do osoby, która aktualnie odczuwa ogromny lęk albo, nie daj Boże, panikę, no to mówi, co ty gadasz, Remik? Przecież jestem strasznie chory. Nie. Za lęk odpowiada przede wszystkim nasza wyobraźnia. Właśnie. I, i ta wyobraźnia potrafi płatać figle, bo ją można wykorzystywać w fantastyczny sposób, czyli do kreacji, do, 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 do pisania pięknych tekstów piosenek, do wymyślania najróżniejszych rzeczy, sloganów na przykład reklamowych. No, jakkolwiek byśmy to nie powiedzieli, no to wyobraźnia może tworzyć fajne rzeczy, piękne, dobre, różne dzieła artystyczne. Ale również ta wyobraźnia potrafi nam płatać właśnie te figle, że na przykład idę sobie tutaj i teraz bym sobie wyobraził, że na przykład te drzewo się nagle zawali i sobie to wyobrażam. No to co się stanie? No trochę się tego przestraszę. I teraz Czym bardziej ma wpływ moja zła strona wyobraźni na moje odczucia, tym częściej się będę bał takich rzeczy i będą te doznania bardziej dotkliwe, tak? A więc jeżeli umiem sobie wyobrazić, że te drzewo na przykład, o, boję się przejść, bo jak przejdę, to spadnie, no to za chwilę będę umiał sobie wyobrazić, że kolejne również spadnie. No i prawdopodobnie ucieknę z tego lasu, bo będę się bał, że każde drzewo na mnie spadnie. I to jest ta wyobraźnia. To jest trochę tak, jak y, idziecie na sprawdzian albo idziecie na przykład na rozmowę. O, to jest fajniejszy przykład. Idziecie na rozmowę kwalifikacyjną do pracy i, przez, i całą noc nie śpicie, bo wy sobie wyobrażacie cały czas, o czym będzie ta rozmowa. Wyobrażacie sobie, o co ciebie mogą zapytać. Wy macie wszystkie możliwe, wymyśliliście wszystkie możliwe warianty tej rozmowy. A może się zapyta o to, a, a na pewno się zapyta o tamto, a co odpowiem, jeżeli po, zapyta mi się, czy umiem angielski, a umiem tylko niemiecki. I macie na wszystkie, na, na wszystko gotową odpowiedź. Przez to całą noc nie śpicie oczywiście. Nie tylko noc, a może nawet cały tydzień przedtem. I co, idziecie na to spotkanie i się okazuje, że to wszystko, co sobie wyobraziliście, jak będzie wyglądało to spotkanie, jak usiądę, jak, jak pokój <laughs> będzie wyglądał, czy będzie na dziesiątym piętrze to spotkanie, czy może na parterze. Szlag trafia, bo to spotkanie przebiega zupełnie inaczej, jest zupełnie w innym pomieszczeniu niż sobie wyobraziliście. Pyta was ten człowiek o rzeczy, o których w ogóle sobie nie pomyśleliście, że was zapyta. I zazwyczaj tak wszystko wygląda. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to, co sobie wyobrażamy złego, się nie sprawdza. Myślę, że nawet więcej, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. O Boże, lecę samolotem, na pewno się rozwali, na pewno się rozwali. Nigdy się jeszcze nie rozwalił. O Boże, zaraz zemdleję, zaraz zemdleję, zaraz zemdleję. Nigdy jeszcze nie zemdlałem, a już myślałem milion razy, że zemdleję. <laughs> No właśnie. I to jest, kochani, nasza wyobraźnia. I musimy sobie bardzo mocno w to uwierzyć i przekonać się do tego, że boimy się niczego innego, jak tylko tego, co sobie wyobrażamy. Okej, ktoś powie, no dobra, Remik, ale ja naprawdę się tak czuję, że mi serce bije. No jak się mam nie boić? Przecież zaraz dostanę zawału serca. A tak mi się w głowie kręci, chyba zaraz zemdleję. Yy, albo wylew krwi do mózgu. Albo kurde, ja jestem psychiczny. Na pewno to jest choroba psychiczna. Zapewniam ciebie, że to nie jest choroba psychiczna, bo osoby chore psychicznie kompletnie nie zdają sobie z tego sprawy, że mogą być chore psychicznie. A zdrowe osoby <laughs> właśnie Przede wszystkim myślą o tym, że są chorzy psychicznie. A więc już to znaczy, że nie jesteś stary chory psychicznie. Jak tylko myślisz o tym, że prawdopodobnie jesteś, to znaczy, że nie jesteś. I już, już masz odpowiedź. W każdym razie musicie zdawać sobie bardzo mocno z tego sprawę. Te złe samopoczucie, czyli te szybkie bicie serca, te zawroty w głowy, ta hiperwentylacja, prawda, ten oddech, <laughs> bo przez to się potem kręci w głowie, że po prostu się tak zapowietrzamy. To to wszystko jest efekt naszej wyobraźni. To jest po pierwsze. Po drugie, lęk czy panika nie jest w stanie nam zrobić żadnej krzywdy w sposób taki oczywisty, nie? Czyli nie jest w stanie nas zabić. Okej, jest w stanie nam zmniejszyć bardzo mocno komfort życia. No tak, no bo, bo może nawet doprowadzić do tego, że zamykamy się nagle sami w czterech ścianach w pokoju. No tak było w moim przypadku. Tak, ale to wszystko, o czym myślicie, że zaraz umrzecie, że zaraz zemdlejecie, że to na pewno zawał czy wylew, to to się nie jest w stanie zdarzyć. Nie jest. To jest tylko wasza wyobraźnia. Nic więcej. I to jest bardzo ważne, żebyście sobie po prostu z tego zdali sprawę. Kolejną bardzo istotną sprawą, która bardzo mi pomogła, to jest, uwaga, nazwę to pokrótce, to jest nie bać się o tym mówić. Nie bać się przyznać do tego, co wam jest. I od razu daję przykład. W wieku bardzo młodym, jak robiłem pierwszy festiwal w Poznańskiej Arenie, jeździłem, kochani, oj, zaczekajcie, ktoś idzie. Jeździłem, kochani, po spotkaniach różnych i spotkałem się, pamiętam, z dyrektorem Krzysiem Łuszczewskim, ja do dzisiaj to pamiętam, w radiu R M I miałem spotkanie a propos patronata medialnego nad imprezą New Yorker Hip Hop Festival. Kochani, i byłem tam ze swoim wspólnikiem. Nagle na tym spotkaniu dostałem paniki, czyli fobii społecznej. To wszystko, co się przy panice dzieje, czyli już tam nie pamiętam, no ale na pewno zrobiło bardzo mi się źle. No i nagle się zerwałem, uciekłem. Bez słowa, wyszedłem z od nich. Mój wspólnik, wtedy nie było komórek, on nawet nie miał jak do mnie zadzwonić. Ja uciekłem, ja, zacząłem, ja czekałem w samochodzie. Potem Dominik schodzi, mówi, co się stało, co się stało? Ja mówię, Rem, no nie wiem, no kurwa, taka panika, uciekłem, po prostu nie wiedziałem, co ze sobą zrobić, nagle mi się źle zrobiło, uciekłem. Do czego teraz zmierzam? Bo to jest teraz kluczowe, ważne. I potem nauczyłem się jednej rzeczy, co mi mój psycholog powiedział, Grzesiu, pamiętam imię do dzisiaj, Remik, żeby uniknąć takich sytuacji, Jak zaczynasz takie spotkanie, na którym prawdopodobnie się źle poczujesz, to przed spotkaniem poinformuj wszystkich. Kochani, dolega mi agorafobia, różnego rodzaju paniki, fobie. Mogę w czasie spotkania się źle poczuć, mogę nawet wyjść i chciałbym już na początku was za to przeprosić, jeżeli tak się stanie, ale to nie moja wina. Koniec, kropka. Wymawiając takie słowa na każdych kolejnych spotkaniach, jak to tylko powiedziałem, to ja już z żadnego spotkania nie wyszedłem nigdy. Autentycznie. Bo miałem już to, bo jakby najgorszą rzecz już powiedziałem, że może coś się wydarzyć w moim odczuciu głupiego dla mnie, gdzie po prostu ucieknę i żeby nikt nie pomyślał, ale wariat ucieka, to oni już sobie zdawali sprawę, no że okej, może się tak zdarzyć i wtedy już było dla mnie, byłem jakby uspokojony, że nikt sobie źle o mnie nie pomyśli. Rozumiecie, o co mi chodzi? I w momencie, kiedy na każdym spo-, przed każdym spotkaniem po prostu powiedziałem, słuchajcie, mam takie zaburzenia jak agorafobia, jak fobia społeczna i może się coś i takiego, i takiego wydarzyć. To się to już nigdy nie wydarzyło na tych spotkaniach. A nawet jak się wydarzało, to do takiego stopnia, że na przykład powiedziałem, zaczekajcie chwilę, poddychałem trzy razy, wyszedłem, pyk, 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 wypiłem troszkę mm, zimnej wody na przykład, wróciłem i dalej potoczyła się rozmowa. Nigdy się już nie stało tak jak za pierwszym razem, że po prostu uciekłem, dlatego, żeby osoby będące na tym spotkaniu nigdy się nie dowiedziały, co mi tak naprawdę jest. A tak naprawdę, jak uciekłem, no to one, o kurde, what the fuck, co tu się wydarzyło, nie? Dokładnie. A więc bardzo ważna rada. Mówcie o tym. Nie wiem, źle wam na przykład na autostradzie, jak jedziecie samochodem jako pasażer, no to powiedzcie kierowcy, słuchaj, przed wejściem do auta, słuchaj, ja cierpię na autostradzie, mi się źle może zrobić, więc jak ci powiem, to proszę się zatrzym, ja sobie chwilę pooddycham, zrobię sobie jakąś medytację, relaksację, cokolwiek tam, nie wiem, i pojedziemy dalej. Koniec tematu. A jak nie powiesz czegoś takiego i wsiądziesz do tego samochodu, to uwierz mi, za dwie minuty tak ci się źle zrobi, kierowca nie będzie wiedział, co się z tobą dzieje. Fatalna sprawa, fatalna. Dlatego mówcie o tym, nie wstydźcie się swoich emocji. To jest kluczowe, a nie potem liczycie na jakiś cud, <laughs> za przeproszeniem, że się coś nie wydarzy, to po co o tym mówić? Nie, o, trzeba mówić o takich rzeczach. Wtedy naprawdę to świadczy o waszym zdrowym podejściu, a nie chorym. To jest podstawa. Moje paniki, moje fobie w momencie, kiedy zacząłem oficjalnie moim znajomym, przyjaciołom, wszystkim mówić o tym, że doskwiera mi takie i takie zaburzenie, że mam problemy emocjonalne, zmalały Kilkukrotnie. To był taki krok do przodu, że żadne leki, uważam, nie zrobią takiego kroku do przodu, jak właśnie ten coming out, można powiedzieć, dotyczący fobii czy paniki. O tym zresztą jest cała płyta, możesz wszystko zacząć jeszcze raz. Moja, zapraszam, możecie sobie na Spotify posłuchać. Kolejną ważną rzeczą jest uzmysłowić sobie, że panika czy też lęk, to to jest taka, taka sama emocja, kochani, jak każda inna. To może dziwnie brzmi, ale to jest taka sama emocja jak, jak radość, jak miłość, jak przyjaźń, jak odczuwacie, jak satysfakcja, jak szczęście. Tylko ta z drugiej strony. I jeżeli akceptujecie radość, szczęście, miłość, satysfakcję, euforię, to tak samo zaakceptujcie przygnębienie, smutek, lęk czy panikę. Okej, powiesz, no ale Remik, no tamto jest fajne. Okej, tylko chcę tobie pokazać, że to jest tylko emocja. Tak jak się ucieszysz z jakiegoś prezentu, na przykład, bo dostałaś jakiegoś tam nowego iPhone'a, no to i cieszysz się. Ale ta radość potrwa określony czas. Na początku jest ta euforia, skakanie, mamo, dziękuję, ja cię kręcę, telefon. Potem opadają te emocje i po tygodniu, no cieszysz się, że dostałeś ten telefon, ale co, nadal skaczesz, mama, dziękuję, no nie jesteś w stanie przez tydzień się cieszyć. Tak samo nie jesteś w stanie odczuwać cały czas paniki. Ona również minie, bo jest tylko emocją. To jest proste. Dlatego trzeba akceptować wszystko, wszystkie emocje. Nie tylko te fajne, ale również te złe. To jest... Nie możemy na przykład... Wiecie co? Bardzo dużym problemem już jest wychowanie. I jak będziecie mieli kiedyś dzieci, a może macie, płacze wasze dziecko. O Boże, płacze, płacze, co mu się stało? Płacze, niech se poryczy. Ja, a co, jak się cieszy, to wchodzicie, Jezus cieszy się, cieszy się. Czemu się cieszy? No bo się kurde cieszy, tak samo niech się kurde popłacze. Właśnie. Odczuwajmy wszystkie emocje. Czy to strach, czy to lęk, czy to radość, czy satysfakcja, czy uczucie miłości. Nie bójmy się żadnych emocji. Nie dzielmy ich, że dobre będę odczuwał, zły odpycham. Nie, nie, przyjmujmy. Po prostu. To jest bardzo ważne. I teraz coś pokrótce, co warto w ogóle robić, żeby zmniejszyć nasze emocje. To są, to są takie bardzo podstawowe, trywialne sprawy. Przede wszystkim trzeba dbać o siebie. I to jest najważniejsze, co teraz powiedziałem. Jak dbać o siebie? Dbać o siebie, czyli bardzo dużo ruchu, bardzo dużo, nie mówię sportu ekstremalnego, ale po prostu koniec z siedzeniem. Książka jest fajna, okej, ale nie, że cały czas siedzimy z dupą, czy przed komputerem, czy przed książką. Ruszamy się. Zobaczcie, ja nawet gadając do was, poga-, pogaduchę se robiąc z wami, ja idę, idę i gadam. I zrobię prawdopodobnie z cztery pięć kilometrów. Aktywność fizyczna. Każdy może sobie pozwolić w swoim wieku na taką, jaką sobie może pozwolić. Po osiemnaście lat możecie biegać maratony. Czterdziestolatkowie też mogą biegać, ale mi szkoda stawów. Dlatego uprawiam jakiś taki ruch, który dla mnie jest okej. Dieta. Uważajcie, co jecie. Naprawdę. Ja byłem teraz w Pobierowie, jak wiecie. I powiem to szczerze, chciałem to powiedzieć na vlogu. Może nie jestem jakimś mega fitowcem. No. Ale powiedzmy, jakoś mieszczę się w jakichś normach, że te B M I mam takie, <laughs> że nie wyskakuję poza normę, ale jest na pograniczu, tak. I bym chciał jeszcze chwilę schudnąć. Zresztą challenge leci do końca wakacji siedem dych. Ale do czego zmierzam? Będąc na wakacjach, przeraziłem się. I to mówię całkiem szczerze. Co trzecia, czwarta osoba w wieku plus trzydzieści, plus trzydzieści pięć lat na moje oko, może byli nawet młodsi, tylko na takich wyglądali, sorry, przepraszam was wszystkich, mieli nadwagę. Tak. To jest tragedia. Sorry. I wiecie, i to właśnie nad morzem gdzieś, gdzie te krótkie rękawki, koszulki, już nie mówię w ogóle na plaży, to mega widać. I mi nie chodzi o to, że muskulatura, nie. Nadwaga. Wiecie, trzymać taki normalną wagę do swojego wieku, do swojego wzrostu przede wszystkim. To jest podstawa. Czyli kalorie. Ale oprócz kalorii, zaczekaj, dobra, cofamy się. Idziemy z powrotem. Ale oprócz kalorii ważne jest jeszcze, żebyśmy jed-, jedli dobre produkty. Ja tu się o diecie nie chcę wypowiadać, ale myślę, że dobra dieta jest dieta bardzo różnorodna, tak? Trzeba sobie po prostu... Ja na przykład uwielbiam śródziemnomorską, yy, czyli dużo ryb na przykład. Ale naprawdę zastanówcie się, jaką dietę dobrać, po prostu nie obżerać się. To jest podstawa. Miej żryj i tyle. I, i to jest bardzo ważna rzecz. W, w, przede wszystkim w naszym samopoczuciu, czyli właśnie w panice, w lęku. Mi bardzo mocno to pomogło. Ja w wieku osiemnastu dwudziestu lat, uwierzcie mi, może gdzieś jakieś zdjęcie znajdę, to wkleję tu. Ja ważyłem tam z osiemdziesiąt jeden czy dwa kilo, na mój wzrost to to było bardzo dużo. Ja dopiero potem zacząłem o, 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 o siebie dbać. Tak? A więc co mamy? Mamy, kochani, dietę, Mamy sport, wszelkiego rodzaju relaksację. Dla niektórych jest to modlitwa, jak dla mnie. Lubię się pomodlić bardzo często i sobie rozmawiam z Bogiem i, i to jest piękne. I wtedy jestem w nim, każdy ma swoją relację, ja mam swoją w jakiejś relacji, prawda, określonej. I to mnie mega relaksuje. Inni co sobie pomedytują, jakąś tam pouprawiają jogę, jakieś tam inne. Wszystko, co chcecie. Róbcie, żeby tylko się wyciszać. Żeby nie żyć cały czas w tym pośpiechu, nie? A czy to modlitwa, czy medytacja, czy joga, to wszystko nam jakby bardzo mocno pozwoli, żeby zwolnić. Oj, tu gdzieś poszedłem z boku. Zdrowy sen. Dokładnie. Oczywiście, jak jesteście w mocnych lękach i w mocnej panice, to trudno o zdrowy sen. To już jest taki etap późniejszy, że jak już doprowadzicie się, jak już zaczniecie wychodzić z tych lęków, to ten sen będzie przychodził coraz lepszy i, i, i faktycznie życzę wam dobrego snu, tych siedmiu, ośmiu godzin. To jest też podstawa regularnego. Wiem, że wśród młodzieży jest to różnie, bo niektórzy o czwartej przyjdą do chaty, niektórzy o szóstej rano i śpią do trzynastej. No okej. Ale jest to naprawdę też bardzo ważne, żeby zapanować nad swoim całym układem emocjonalnym. I uwaga, najtrudniejsze na samym końcu wam powiem. I to tak zostawiłem jakby, bo to powinno być prędzej przed tym, przed tymi moimi podpowiedziami, co robić, jak z tego wychodzić. Kochani, uwaga, akceptacja. Bez akceptacji nie ma nic. Musimy zaakceptować stan, w jakim się znaleźliśmy. Jeżeli będziemy walczyć i będziemy wychodzić na ring z naszymi emocjami, to te emocje nas pokonają. To lęk nas zawładnie nami. Nie walcz z lękiem, poddaj się. Serio, jeżeli odczuwasz w danym momencie dyskomfort czy panikę, to odczuwaj. To, co powiedziałem kilka minut temu, zaakceptuj ją po prostu. Akceptacja, akceptacja, akceptacja. Ja sobie tak mantrę powtarzałem. Jak się gdzieś źle czułem, na przykład w markecie, też bardzo często, i mówię, kurwa, uciekam, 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 muszę uciec, muszę wyjść. A za chwilę, nie. Zostań. Nic złego ci się nie stanie. Najwyżej źle się trochę poczujesz. Zaakceptuj teraz ten moment, w którym się źle czujesz. Co ci jest? Re- nogi mi się trzęsą, nogi jak z waty, nogi jak z waty. Zaakceptuj nogi jak z waty. To są tylko nogi jak z waty. No dobrze, ale serce. Zaakceptuj, że serce szybko bije. To jest tylko szybkie bicie serca. Ale w głowie się... No to zaakceptuj, że się w głowie kręci. Nic się złego nie stanie od tego, że się w głowie kręci. Panika równa się akceptacja. Wtedy jest zwycięstwo. Panika i lęk przed paniką, walka z paniką równa się porażka. Wygrajcie tą walkę, bo ona jest naprawdę, jak zrozumiecie to, co dzisiaj powiedziałem, że to są tylko emocje, jak każde inne, że wszystko mija. Radość mija, panika też mija.
Że nic złego panika wam nie może zrobić, że nikt jeszcze od paniki nie umarł, że wcale nie jesteście chorzy psychicznie, jesteście mega zdrowi. To wystarczy postawić kropkę nad i i to zaakceptować, a wtedy to wygrać. Wpadłem na fajną rzecz jeszcze, myślę, dotyczącą tego vloga. Zróbmy osobny taki Q and A. Jeżeli właśnie macie jakiekolwiek pytania, jeżeli może jesteście w trakcie terapii, albo chcecie iść do, na terapię i, i macie jakieś obawy, nie wiem, cokolwiek, zrobimy takiego Q and A dotyczącego tylko właśnie zaburzeń emocjonalnych, fobijnych, nerwic i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to będzie sztos. Oczywiście nie będę się wymądrzał, jeżeli na coś nie będę umiał odpowiedzieć, jeżeli jakieś pytanie będzie, nie wiem, nie w moich kompetencjach i tak dalej, to na pewno odpuszczę, bo nie jestem lekarzem, jestem po prostu osobą, można powiedzieć tak jak wiecie, alkoholik przeszedł i, i już nie pije, nie? <laughs> Dokładnie, więc bardziej mnie można nazwać osobą z bardzo dużym doświadczeniem, która poznała na własnej skórze, co to panika, lęk, różnego rodzaju fobie. I postaram się odpowiedzieć na pytania najróżniejsze, czyli zróbmy jeszcze taki Q and A dotyczący tylko tego filmu. Zadawajcie pytania, co was interesuje, a ja postaram się jak najszybciej na nie odpowiedzieć i nagrać dodatkowy film. Jutro godzina dwudziesta. Będzie vlogasek. Elo.
Nic, byle biec przed siebie.